W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Kochani bracia i siostry w Chrystusie Pana, tu dzisiaj w Chociulach rozpoczynamy to Triduum do Matki Najświętszej razem ze świętym Janem Pawłem II i świętym Ojcem Charbelem. Stajemy, aby przez te 3 dni prosić: Maryjo, pochyl się nad każdym z nas. Przyjdź, Maryjo, my Twoje dzieci, tak bardzo wciąż oczekujemy Twojego przyjścia, aby przez tę modlitwę wraz ze świętymi uprosić łaski potrzebne dla każdego z nas, dla naszych bliskich, dla naszych rodzin, aby Matka Najświętsza w szczególny sposób odwiedziła, jak dom świętej Elżbiety, aby odwiedziła nasze domy, naszych bliskich teraz. Chcemy Cię, Maryjo, to prosić, abyś Ty, Królowa w niebo wzięta, była tu w szczególny sposób dziś razem z nami przez te dni. Obecną mszę świętą sprawuję za zmarłego brata uznajmy dziś, kiedy wspominamy również świętą Klarę.
która też oddała swe życie dla Jezusa. Przeprośmy więc Boga za nasze grzechy. Dwie świece, które widzicie na ołtarzu. Te dwie świece, które paliły się przez 5 dni na grobie świętego Jana Pawła II. Od 31 lipca do właśnie przez wszystkie dni Światowych Dni Młodzieży. Za każdym razem zapalałem te świece na grobie Jana Pawła II. I dzisiaj tu na polskiej ziemi zapalam te świece w Chociulach dla Matki Najświętszej, aby ona zapaliła nasze serca. A my przeprośmy Boga za grzechy. Spowiadam się Bogu
Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłam myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję zawsze Dziewicę,
Panie, zmiłuj się nad nami. Świętego Jana Pawła II i świętego Ojca Charbela do szukania na tym świecie Twojego Królestwa przez dążenie do doskonałej miłości spraw, abyśmy wsparci ich modlitwami w radości ducha coraz więcej Ciebie miłowali. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Najmilsi, my wiemy, że przeszliśmy ze śmierci do życia, bo miłujemy braci. Kto zaś nie miłuje, trwa w śmierci. Cierpi niedostatek, a zamknął przed nim swe serce, jak może trwać w nim miłość Boga? Dzieci, nie miłujmy słowem i językiem, ale czynem i prawdą. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Ten kochali zdradziecko jak ich ojcowie. Byli niepewni jak łuk, który zawodzi.
Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jezusa i Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Amen. Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie tak powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy. Od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo,
potęga i chwała na wieki.
Ciało Chrystusa. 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 Ciało Chrystusa.
Stoję dziś, moje ręce, serce tak wyciągam, po imię dlatego, który wszystko dał.
I dobre dzieło, które w nas rozpocząłeś, doprowadź do końca na dzień Jezusa Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Przyjmijmy Boże błogosławieństwo o mszy świętej.
Mocnej słabości weź wszystko, co moje jest. Przyjdź jako mocnej słabości, weź wszystko, co moje jest.
Jezusa teraz za nami. O Panie, dotknij serc tych braci i sióstr tutaj i ulecz rany w ich sercach. Te wszystkie rany, które zostały spowodowane grzechem.
Spiritus, przybądź Duchu Sancte Spiritus, Veni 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 Sancte Spiritus, Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus, przybądź Duchu Święty, przybądź Duchu Święty.
Maryjo, Królowo Polski,
Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam o Tobie, czuwam na każdy czyn.